Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gwintowych Talii. Dzisiaj przed nami powrót jednego z moich ulubionych archetypów, czyli Gordoza. Gordoza dla niewtajemniczonych to jest połączenie Gorda i Symbiozy. Nazwa, którą ja wymyśliłem kiedyś tam dawno temu. No i ta Gordoza dostała oczywiście nową Eithne, która w trzeciej formie teraz ma dziesięć siły, nie tworzy już tych tokenów i ma symbiozę trzy i odporność przede wszystkim, co sprawia, że jeśli do tej rundy trzeciej dotrwamy, no to możemy zacząć od Eithne, no i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że przeciwnik nie będzie miał co z tym zrobić, no bo musiałby grać albo zakazany rytuał, albo jakieś udane łowy, a te karty no zwykle nie grają, tak? Więc ta Eithne, jeśli dotrwamy do tej rundy trzeciej, generuje niesamowite punkty, no bo przy zagrywaniu kart natury mamy dodatkowe trzy punkty, plus jeszcze jeden z pasywki, czyli tworzymy czteropunktowe drzewce. No co przy tym, że w zasadzie każda karta nasza jest kartą natury, no bo z czarodziejki dostajemy kartę natury, z Filavandrela kartę natury, Simlas zagrywa kartę natury, Obrońca Puszczy kartę natury, Zew Lasu, Rada Isengrima, V kartę natury. No to wszystko sprawia, że tych drzewców tworzymy bardzo dużo i ta Eithne no w takiej długiej rundzie to pod trzydzieści punktów powiedzmy jest w stanie robić. Tylko że no do tej rundy trzeciej trzeba dotrwać. Gramy lojalnie, no bo inaczej ta Eithne by się nie aktywowała. No i reszta talii w zasadzie wygląda tak jak Gordoza w przeszłości, tak? Tutaj nie ma nic specjalnego. Gramy sobie żniwa, gramy czarodziejki, hamadriady oczywiście, na które rzucamy ładunki dowódcy często. Są wszystkie w zasadzie karty natury, kręgi życia, są trochę wolne, ale można sobie zhandbuffować czy to, czy to czarodziejkę, czy to Filavandrela. Jest Dunka, którą gramy na starcie, o ile ją dobierzemy. Są hartowania, które też są słabe powiedzmy, no ale no są kartą natury, także należy je grać. No i wrzuciłem sobie tutaj dwóch krasnoludów, żeby był limit jednostek, plus też oni fajnie to hartowanie absorbują. Można grać dwie sztuki jednego albo drugiego, kto co lubi. No i co? No jeszcze taka jedna rzecz, o której wspomnę, no to ten Filavandrel. Tutaj dużo osób go nie gra, ja natomiast go powiedzmy stosunkowo lubię ze względu na to, że ma potencjał na stworzenie kolejnej karty natury. No a każda karta natury jest bardzo mile widziana. Natomiast oczywiście są inne opcje. Gezras jest jak najbardziej w porządku, tak samo Wielki Dąb. Więc no jeśli ktoś tego Filavandrela nie lubi, no to może który, jedną z tych dwóch kart, które wymieniłem, włożyć i deczek będzie równie dobry. No i tyle. Tak to się prezentuje, zobaczymy jak nam pójdzie. No ja bardzo lubię Gordozę, także nie mogę się doczekać, aż nią zagramy. Link do talii w opisie. No i lecimy. No to lecimy i mamy syndykacik w pierwszej grze.
Trzymaj głowę wysoko.
Odliczenie nas tutaj spotkało. No miejmy nadzieję, że nie jest to nudny, lojalny syndykat.
A tylko coś bardziej kreatywnego, no ale wiadomo. ProLadder to gracze cisną. Wymienimy Eitnę, ponieważ no nie chcemy jej przez przypadek zhandbuffować. I wymieniamy żniwa. I muszę przyznać, że chyba jestem bardzo mało skillowym zawodnikiem tej Gordozy, ponieważ mam wrażenie, że Dunki nie dobrałem w ostatnich dziesięciu grach na rękę startową. A to jest zawsze bardzo przykre, no bo Dunka z przewagą taktyczną no, oferuje naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. A my tego zagrania nie mamy, też nie mamy Hamadriady na R jeden, więc ogólnie ręka jest bardzo, bardzo, bardzo słaba jak na ten deck.
Esea dei
Dlatego no musimy sobie poradzić tutaj in-, w inny sposób. Zagrywamy sobie czarodziejkę na początek.
Wypędźcie bezbożnych nieludzi!
I widzimy kaznodzieję. No tutaj też żadnej dobrej karty w tym matchupie nie dobrałem. No, krąg życia byłby tutaj fenomenalny, ale nie. Oczywiście nie dobraliśmy. Także zagrajmy drugą czarodziejkę.
Iluzja, powiadasz. Nie widziałeś jeszcze, co potrafię.
Eee, no zagrajmy bombę. Też unlucky, bo mogliśmy dostać krąg życia, mogliśmy dostać żniwa. Eee, ale no dostajemy bombę. Okej. Przeciwnik zagrał eksperyment. Eee, to w sumie ciekawe, żeby ten eksperyment grać. O, teraz krąg życia nie jest potrzebny. <laughs> Eee, teraz oczywiście bierzemy żniwa. O, i weźmiemy sobie mistrzynię miecza. Ten nieudany eksperyment no, oferuje właśnie w połączeniu z Fistechem taki fajny removal w jednej turze.
Niech los brzmi
I pewnie przeciwnik po prostu sobie usunie dziewiątkę. Gra dekret, okej. Czyli to nie jest lojalny syndykat, tylko syndykat z nekerem, tak?
Więc to takie buty.
Przeciwnik nie miał monet, żeby to... Znaczy, no, nie mógł być ładunek dowódcy, trochę nie rozumiem. Widocznie jest chciwy na troskę driady. Jest chciwy na troskę driad, ale my troski driad nie rzucimy, tylko rzucimy sobie lekcję przyrody. I w ten sposób zachowamy sporą przewagę. szesnaście punktów.
Będzie z tego kilka ładnych działek.
Okej. No i teraz myślę, że jest dobry moment na spasowanie, bo Hajdawer może wyskoczy zaraz. Przeciwnik też miał pierścień przychylności, jak widzicie.
Mhm, wyczuwam kłopoty.
A my nie przegraliśmy na równych. Także to jest dobre, no przeciwnik zagrał Ciri. A Ciri i tak byśmy nie mieli odpowiedzi, w tym deku nie ma oczyszczenia na wrogie jednostki, także no zapobiec temu nie byliśmy w stanie i teraz będziemy się bronić. No proszę, dobierzmy jakąś hamadriadę. Ojej, no czemu jestem... O, dobra, chociaż jedna.
Oh, chciałem już narzekać na R N G. Ale no na szczęście udało się tę Hamadriadę dobrać, a ona no jest bardzo spoko, bo jednak fajnie mieć ją, żeby rzucać na nią ładunki dowódcy na przykład. Z tym, że ona może łatwo zginąć, ale no zobaczymy.
Ziemio matko, oddaję ci to życie, z ciebie wyrosło, do ciebie wraca.
Rzućmy ją na stół. W ten sposób mamy symbiozę dodatkową. Jak przeciwnik spasuje, to sobie zagram krąg życia. Jak przeciwnik zagra dalej, to bym na przykład zagrał Simlasa, żeby przewagę karty zyskać. No ale chociaż chwila, bo Hajdawer. Uff, udało się. <laughs> Ale gdyby wyskoczył, to byłby niezły przypał. Na szczęście tego nie zrobił. Także delikatny fart po naszej stronie i wydaje mi się, że przeciwnik popełnił błąd. Ponieważ teraz będziemy mieć długą rundę. Dobieramy Eithne. Drugiego mulliganu robić nie będę, bo nie chcę się przez przypadek drugimi żniwami zaciągnąć. No i ta ręka jest fantastyczna, zobaczcie. Zagramy sobie Dunkę z Zewulasu. Może, albo Hamadriadę. Mamy i radę. Nie, no to wygląda bardzo dobrze. Zacznijmy sobie właśnie od pani Eithne. No mam nadzieję, że przeciwnik nie gra jakiegoś losowego, zakazanego rytuału. No ale cóż, no.
Wasze gnijące truchła
Zobaczmy. <laughs> Jak przeciwnik sobie z tym poradzi. Bo teoretycznie nie powinien mieć odpowiedzi. I faktycznie nie ma, no ale ma pana Gellerta, który jest oczywiście bardzo mocny.
Panie władzo, jaki fisk! Toć to cukier puder.
Ja tą Dunkę sobie zagram, wiecie? Dunka wydaje mi się bardzo dobra, bo będzie bufowała rękę, plus ma zasłonę, także nie jest podatna na trucizny. A i w takiej długiej rundzie zrobi fajne punkty. A zobaczcie, że pojawiają się czteropunktowe drzewce i to jest ta moc Eithne, bo w zasadzie zobaczcie, że każda karta będzie dawała mi czteropunktowego drzewca. Okay.
Nie można zamknąć ust nędzy.
Przeciwnik gra Kalksteina. No spoko. W sensie to, że tam mi zatruje tą Dunkę, to mi nie przeszkadza. Musiał wydać dwie monety, żeby to oczyścić. Także to absolutnie nie jest dla mnie żaden problem. No, i teraz mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt na Hamadriadę, ale ja myślę, że polecę już ze żniwami. Po prostu. Także lecimy.
Masz ponad dwieście lat, a zachowujesz się na nie więcej niż sto.
Cyk, żniwa. I zobaczcie, co tu się dzieje. Strzelczyni. Nie jest to szczyt moich marzeń.
Komando to też nie jest szczyt moich marzeń. Ale sobie tutaj obijemy pana Kalksteina.
Już nie żyjesz.
I punkty się naprawdę fajnie generują. No to jest, to jest właśnie przyjemne. Jeśli doprowadzimy do tej sytuacji, gdzie
Wieczny ogień was ochroni!
mamy tą Eithne, długą rundę, dużo kart natury, no to te punkty się naprawdę dobrze generują. Teraz mamy też krąg życia. Bufujemy Filavandrela. No ja nie wiem, jak przeciwnik planuje to nadrobić. No chyba że ma jakąś salamandrę podwójną, ale trochę nie chce mi się w to wierzyć. No tak, okay. Nie może grać uzdrowienia, skoro gra Nekkera.
Nie zwykłem ukrywać swoich poglądów.
Leci lok na Dunkę, my sobie możemy to odblokować. Tak samo tu możemy sobie oczyścić, jeśli chcemy. Wiadomo, przeciwnik tak czy siak to pozatruwa, ale troszkę sytuację możemy mu utrudnić. Też planuję tutaj Gellerta wyeliminować, jak tylko zejdzie mu... O! What? Serio przeciwnik tak chciwie zagrał? <laughs> Zobaczcie, zablokował i zamiast dotruć Simlasa to... Ja nie rozumiem takiego podejścia do sprawy. Bo ja teraz oczyszczę i od razu użyję, bo w następnej turze to i tak zostanie od razu zatrute pewnie. A handbuffa już nie potrzebuję, też wolałbym, żeby Filavandrel został na sześciu. Także po prostu tu sobie strzelę. I wydaje mi się, że przeciwnik strasznie dużo zmarnował, grając w taki sposób. Ale zobaczcie, już mamy pięć drzewców. <laughs> Czyli Eithne pięć razy trzy punkty zrobiła. Już jest dwadzieścia pięć punktów Eithne. A to jeszcze dopiero połowa rundy. Także no jest moc, jest moc w tej karcie. Okej, przeciwnik tutaj zatruwa. Zatruwa. Teraz już się pan Gellert oczyści. Okej, Dunka została wyeliminowana, także dobrze, że strzeliliśmy. To jest to, co mówiłem. No i teraz sobie wskrzesimy strzał za pięć. No, lekcję przyrody wcześniej zagraliśmy, także taka możliwość jest. Szkoda, że buff poszedł na obrońcę puszczy, bo to jest większy cel do trucizny. A tych drzewców było naprawdę sporo, więc tutaj delikatnie unlucky. Dwa punkty w zasadzie stracone.
Nie ma dla ciebie miejsca w wielkim planie.
O nie. No nie mówcie, że będzie salamandra. <laughs> Oj. Salamandra i pan Geller, znaczy pan Roland, no to się zanosi. Niestety. Okej, no to sobie zagrajmy hartowanie. Oj, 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 oj. To będzie ciekawe. Grajmy Radę Isengrima.
Dobry człowiek to martwy człowiek.
Jest Hamadriada.
Chodź do mnie, wiewióreczko.
Damy sobie na nim ładunek. Ech, jaki tutaj finisher u przeciwnika? Zatrucie. Oj, będzie bolało. No wydaje tutaj. Musi policzyć dobrze monetki. Ale ma na tyle jednostek salamandry, że nie sądzę, żeby był to jakiś problem. Czemu on teraz te monety kliknął? No, przygotowuję tutaj. No dobra, no to spróbujemy oczyszczenie może trafić.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
Zagramy sobie do tyłu. Oczyszczenie niestety nie zostało trafione. Także lecimy ze żniwami. Eee, elfi tancerz.
Nie nadążasz, Duan?
Pyk, pyk. A powiedzmy, że damy na niego witalność. No i uwaga, sobie będzie salamandra zaraz. Ała. <laughs> O, wait.
Bez obaw.
Xavier?
Osiągniemy nasz cel.
Xavier to akurat mega słaby. E, także ostatnie zagranie nas zaboli.
Może jestem niski, ale przyjebać tu umiem.
Oj, patrzcie, jest sześćdziesiąt pięć punktów przewagi. Uwaga. O, dobra, myślałem, że coś się gorszego wydarzy. <laughs> Ale przeciwnikowi chyba monet zabrakło, bo gdyby miał monety, mógłby jeszcze dotruć nasze dwie jednostki i byłoby bliżej. No ale właśnie to jest moc Eithne w długiej rundzie, także pierwsza gra wygrana. No i przechodzimy do drugiej. A nasz drugi przeciwnik będzie grał tutaj sobie dodatkowymi zasobami.
Eni Tanglena!
Także będziemy mieć do czynienia z machinami. No i zobaczmy. Machiny, machiny. Także no tutaj wypadałoby mieć dużo remowalu. Wypadałoby też mieć Dunkę na start. Miejmy nadzieję, że nie będzie to kolejna gra bez naszej M V P R jeden.
Ostatni mulligan. Strzał za pięć sobie zostawimy, bo one będą mocne. Wymienimy troszkę driad. No i oczywiście unlucky. Jak żeby inaczej.
Wystarczy mi czarka wody, by cię utopić.
Dunki na start nie ma. A skoro Dunki nie ma, no to naszym alternatywnym rozpoczęciem jest właśnie czarodziejka. Którą to czarodziejką okay. Będziemy stanowić spore zagrożenie dla oponenta. Przeciwnik gra muta generator. No dobra, no ja stracę jeden punkt na straceńcu, ale też w sumie mogę zagrać Hamadriadę z ładunkiem dowódcy. Nie wyszłoby lepiej.
Jestem oficerem i dżentelmenem.
Ale dobra, zagramy sobie Hamadriadę teraz.
Ziemio, zduś ogień!
Klikniemy i schajrolujemy sobie ładnie strzał.
Wietrze, odetnij płomienie!
No i zagramy sobie witalność na Hamadriadę, żeby ona nie zginęła od wrzącego oleju.
Marnuje się w wojsku.
Także no tutaj... Kurczę, no ja... No długa runda na machiny to nie jest dobry pomysł. Z drugiej strony wiadomo, że przeciwnik teraz spuszuje. Znaczy spuszuje, spasuje chciałem powiedzieć. No cóż. Gramy najwolniejsze co mamy. Okej, no nie spasował. W sumie jeszcze gorzej. To jeszcze gorzej, no bo przeciwnik robi mnóstwo carryoveru. A ja nie jestem w stanie nic z tym poradzić. No w długiej rundzie no niby mamy tą Eitnę po raz kolejny. Tylko czy to jest wystarczające, żeby pas był tutaj dobrą opcją? Bo potem będzie mnóstwo machin, które mają mnóstwo punktów i będą nas wystrzelać i Henselt nas zajedzie. No nie możemy niestety nie możemy tutaj niestety spasować. To jest jeden z tych matchupów, gdzie nie możemy sobie na długą rundę pozwolić raczej. Ale przeciwnik nie może kliknąć Radowida, chciałem powiedzieć, bo nie będzie w stanie przebić.
Ech, wojenka, wojenka.
No dobra, no teraz pasuje, bo to dwadzieścia punktów do zrobienia w jednej karcie. No to na pewno będzie za mało.
Knecht.
Raz matka rodziła, raz się zdycha!
Jeżeli przeciwnik wierzy, że nawet mając kartę mniej w długiej rundzie wygra. I co może okazać się prawdą w sumie. Co się w sumie może okazać prawdą, no ale z kartą przewagi no możemy powalczyć. Tylko no pewnie będzie scenariusz i dużo machin i Henselt. Żniwa. A przeciwnik od razu spasuje, także tutaj zostawiamy tylko pirotechnika, no i będziemy
Widziałeś gdzieś zapalnik?
wierzyć w moc Eithne po prostu. I tyle. Tylko czy ona jest wystarczająco mocna? Mamy bardzo dużo kart natury. Natomiast zmienimy sobie hartowanie. Ok, teraz jest idealnie. Bo sobie zagramy Simlasa z Zewulasu, a z Rady Isedgrima zagramy albo Dunka, albo Czarodziejkę. Tylko że no, wiadomo, chcemy zacząć od, od Eithne
Poselstwo. Nasze strzały zaniosły.
do przodu, żeby nie być podatnym na trebusz. Przeciwnik leci z taranem. <laughs> Widzicie, te machiny są ośmiopunktowe, także...
Ziemio matko, oddaję ci to, co przez ciebie wyrosło, do ciebie wraca.
Chociaż oj, w sumie nie powinienem chyba był stawiać obok, ale tutaj wrzący olej może oczyścić nam koleżankę w pewnym momencie, ale jeszcze nie teraz na szczęście. No i co no, rozpoczynamy granie naszych drzewców, także zagrajmy sobie Simlasa. Jeden drzewiec, zagrajmy sobie żniwa.
Nikt o choćby śladowym rozsądku nie ufa Duan.
Zagrajmy sobie traperkę. Szkoda, że kolejny strzał się nie trafił. Zagrajmy sobie skrybę.
Iorweth nas pomści, Duan.
Heniher, Ted Tejret jest blisko.
Dobra. Także <laughs> punktów zrobiliśmy co niemiara. Tylko czy to jest wystarczająco, żeby z tymi machinami konkurować? No tutaj no niestety nie jestem przekonany. Oczywiście usuwamy co się tylko da.
No i liczymy na to, że punktów nam po prostu wystarczy. Żeby zaabsorbujemy te wszystkie pingi i jakoś to będzie. Na razie nie wygląda to najgorzej. Kolejną machinę sobie zaraz usuniemy. Usuniemy, bo w sumie... Ale on Henselta wzmocni. Wcześniej, nie no, usuniemy. Także wskrzeszamy sobie tutaj lekcję. Okej. No powinien grać Henselta jak najszybciej potrafi, no właśnie.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
No i teraz się robi problem. Przeciwnik trochę pozycjonowanie zepsuł. <laughs> Nawet trochę mocno. Nie mógł Henselta chyba wzmocnić od lepiej. No i tutaj już problem jest taki, że nie usuniemy tego w żaden sposób. Natomiast to, co możemy zrobić... W ogóle bardzo tak dziwnie to zaplanował oponent. Ten Henselt stracił połowę wali, mam wrażenie. Po pierwsze zagrać tutaj sobie tak. Oneiromancja. Kolejna machina. Teraz zagramy sobie fałwę.
Eithne zabraniam rozmawiać z obcymi.
Krąg życia, usuniemy kolejną machinę. Wzmocnimy Filavandrela, żeby był na sześciu punktach. No i zobaczmy, no. Nie jest najlepiej, ale też nie ma chyba takiej tragedii. Pewnie tak czy siak przegramy, ale... Ale po walce. <laughs> Dobra, gramy tutaj do przodu.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
Gramy żniwa. I gramy to, co robi najwięcej punktów, czyli pół elf.
Dobra. Dwie karty do końca. Zaraz poleci pewnie olej? Nie. Kolejne bombardowanie. Okej, no Eithne przeżyła, także to się nam troszkę przyfarciło. No i będzie naprawdę close, mi się wydaje.
Dobry człowiek to martwy człowiek.
Musimy wziąć Dunkę, bo czarodziejka i tak zostanie zbita. Chyba strzelimy od razu, nie będziemy gridować jednego punktu. Eee, dziewiętnaście, chyba ciutkę za mało. Ale kurczę, no, byliśmy na Blue Coinie, bez Dunki w R jeden. Przeciwnik mu tak generatorem zrobił mega value. O, bo te machiny, no tutaj gdyby nie były wzmocnione, czyli tutaj minus pięć, tutaj minus, minus pięć, minus trzy, to byśmy wygrali. A tak to kurczę, z jednego punktu zabrakło. <laughs> Ej, w sumie gdybym przygridował, to bym wygrał, a tak to mamy remis. <laughs> Ej, ej.
Novigrad piękny.
Ale no mam wrażenie, że przeciwnik trochę popsuł tę rundę trzecią, tego Henselta nie wykorzystał najlepiej. Także no, remis mimo wszystko, myślę, pozytywny rezultat w takim matchupie. No a w tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.